Witamy na kolejnej wystawie Biblii w Zawierciu. Jest z nami kustosz wystawy.
Serdecznie witam, Sławomir Wcisło.
Może coś powiesz o tej wystawie? Skąd w ogóle pomysł na taką wystawę?
No, pomysł na wystawę zrodził się w umysłach ludzi, na którym, którym leży w sercu rozpowszechnienie treści Biblii. Także ja tutaj włączyłem się jakby w ten ruch wystawowy. Bardzo mi się to podoba i lubię oprowadzać, lubię rozmowy z ludźmi. Także serdecznie zapraszamy na naszą wystawę w Zawierciu. Wszystkich okolic, z okolic Zawiercia, z samego Zawiercia, a może i ktoś dalej się wybierze. Serdecznie zapraszam.
A jak lubisz oprowadzać, to może coś powiesz o tej wystawie.
Oczywiście, z miłą chęcią. Więc jesteśmy przy stanowisku, gdzie oprócz prezentacji Pisma Hebrajskiego zapisanych na różnych nośnikach, przedstawiamy, jak dawniej ludzie zapisywali informacje właśnie w kręgu kulturowym związanych z powstawaniem Biblii. Używano różnych materiałów. Takim chyba podstawowym to były skóry, na których można było oczywiście pisać przy pomocy atramentu i piór. Najczęściej były to pióra ptasie albo patyki odpowiednio zaostrzone. Tak. Więc mogła to być skóra, mógł to być nieco mniej trwały pergamin. Mamy tutaj dwa egzemplarze. Ten biały, jaśniejszy pokazuje strukturę papirusu. Ta struktura była mm, związana ze źdźbłami, które były układane jedne wzdłuż, drugie w poprzek. No i tutaj to doskonale na tym widać. Taka inna wersja, bardziej ciemniejsza, właśnie, gdzie też ładnie to pokazuje te poszczególne źdźbła. Też mamy pergamin, tutaj akurat fragment Ewangelii zapisanej w języku greckim. Jest to
To było takie sztywne.
ten akurat jest sztywny, ale niektóre były też całkiem takie jak prawie że papier nasz, który dzisiaj używamy. Dekalog mamy na tej większej tablicy. Okazuje się, że cały dekalog jest w stanie zmieścić się na takiej płytce, gdzie, gdy jest zapisana z dwóch stron, mamy treść całego dekalogu biblijnego, począwszy od pierwszego po dziesiąte przykazanie. Oczywiście No, chyba nie muszę dodawać, że jest to bardziej obszerna wersja niż ta, która jest uczona dzieci, na przykład z katechizmów, prawda? My pamiętamy, że Biblia opisuje, że Mojżesz udał się na górę z dwoma płytkami. One zostały zapisane palcem Bożym, a wcześniej Bóg przed Izraelem ogłosił ustnie swoim głosem pośród grzmotów i burzy treść tego dekalogu. Zapewne Izraelici to zapamiętali bardzo, bardzo dobrze.
Teraz pójdźmy dalej.
Dalej pokazujemy odwiedzającym planszę z najstarszymi dokumentami, jeśli chodzi o Biblię hebrajską, czyli także jak nazywamy Stary Testament. Okazuje się, że przez długie, długie lata Kodeks z Aleppo, zresztą także dzisiaj jest to niezwykły dokument, zachowany w całości, przedstawiał nam Stary Testament. Kodeks z Aleppo pochodzi z dziewięćset trzydziestego roku naszej ery, a więc okazuje się, że to jest dokument stosunkowo młody, bo jest duża przerwa pomiędzy ostatnimi pisarzami Starego Testamentu, no a właśnie tym dziewięćset trzydziestym rokiem to jest ponad tysiąc lat, więc mm, sceptycy zadawali pytanie, skąd wy wierzący jesteście tacy pewni, że akurat nie zostało w międzyczasie coś mocno pozmieniane, prawda? I tutaj właśnie odkrycia z Qumran pozwoliły te zapędy krytyczne mocno powstrzymać, gdyż okazało się, że w Qumran odkryto materiały biblijne, które pochodzą z drugiego, z pierwszego wieku, nawet przed naszą erą, a więc ponad tyś, czy około tysiąc lat wcześniejsze. No, porównanie tych tekstów z kodeksu z Aleppo, czy prawie równoległego kodeksu z Leningradzkiego wyszło na korzyść właśnie Biblii jako tej, która była w szczególnie staranny sposób przepisywana przez masoretów, kopistów, którzy przez długie wieki się tym zajmowali. Tutaj mogę jeszcze pokazać, że, że mamy tutaj fotokopię szczególnego odkrycia, jakie dotyczy Księgi Izajasza, która właśnie w pierwszej grocie odkrytej w Qumran znajdowała się w dzbanie jako cały dokument, prawda? Więc ta fotokopia jest tutaj przez nas prezentowana zwiedzającym. Oczywiście można ją też zobaczyć, inny egzemplarz w Muzeum Księgi w Jerozolimie. Mamy przedstawione na tym pięknym zdjęciu właśnie, jak z zewnątrz to muzeum wygląda. A więc wszyscy odwiedzający Jerozolimę mogą też wpaść do tego muzeum. W środku właśnie jest taka rotunda, gdzie można wokoło też to sobie dokładnie oglądać. Naród izraelski był stosunkowo nieliczną grupą etniczną, a możemy przyjąć, że na pewno Bóg nieba jest zainteresowany, aby Słowo Boże docierało do różnych narodów. Żeby to ułatwić, właśnie to dotarcie, opatrzność sprawiła, że pojawiły się tłumaczenia Pisma Świętego. Szczególnie ważnym takim tłumaczeniem było tłumaczenie na język grecki. W trzecim wieku się to mniej więcej przed naszą erą pojawiło. To była inicjatywa Ptolemeusza drugiego Filadelfa, który na potrzeby Biblioteki Aleksandryjskiej zlecił przetłumaczenie właśnie pism hebrajskich na język grecki, co znakomicie rozpowszechniło znajomość Biblii wśród innych narodów, które mm, oczywiście znały język grecki, a niekoniecznie znały język hebrajski. Kolejnym ważnym językiem starożytności oraz średniowiecza była łacina. Więc Pismo Święte, tym razem już nie tylko Stary Testament, ale Nowy Testament został przetłumaczony na język łaciński. Dokonał tego Hieronim na początku piątego wieku naszej ery. Wulgata, czyli język pospolity, był użyty przez tłumacza do przedstawienia treści biblijnych. To się przyjęło i zaczęto używać tego jego tłumaczenia w liturgii kościelnej do czytań. Okres wieków średnich w pierwszej części nie sprzyjał Pismu Świętemu, a zwłaszcza jego dostępności w językach narodowych. Znaczenie łaciny stopniowo stawało się coraz mniejsze, znajomość wśród ludzi także. Natomiast oczywiście wskazane było dla upowszechnienia treści biblijnych tłumaczenie Pisma Świętego na języki narodowe. Niestety szło to z bardzo dużym oporem. Kościół oficjalnie zabraniał tłumaczenia Biblii na języki narodowe. Ci, którzy się tego podejmowali, narażali się na niebezpieczeństwo, na najwyższe nawet kary, wygnanie, śmierć, prawda, i prześladowania, tortury oczywiście. Więc To był czas, gdzie znajomość Pisma Świętego, źródeł chrześcijaństwa była stosunkowo słaba, ale pojawiali się odważni ludzie, do takich należał Jan Wycliffe, który sprzeciwił się tym praktykom za-, zabraniania czy ukrywania jakby Pisma Świętego przed ludem. Przetłumaczył Biblię na język angielski. Jego tłumaczenie z łaciny nie było może doskonałym, bo było tłumaczeniem z tłumaczenia, ale to był na pewno postęp, jeśli chodzi o upowszechnienie znajomości Pisma Świętego. Czasy się zmieniały, nadszedł szesnasty wiek. W szesnastym wieku mm, mamy już druk, który został uruchomiony przez Gutenberga w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku. Pierwsze wydanie książki drukowanej. Oczywiście Państwo się domyślacie, że tą książką była księgą, była Biblia. Właśnie pierwsze wydanie to była Wulgata, łacińska wersja Biblii, wydana w około dwustu egzemplarzach. Także sporo ich się zachowało do naszych czasów. W Polsce, w Pelpinie możemy taki egzemplarz Biblii Gutenberga mm, zobaczyć. Jest on tam przechowywany.
W całości?
No, z tego co wiem, w całości, <laughs> tak. Kolejnymi ważnymi wydarzeniami związanymi z, które wpłynęły na znajomość Pisma Świętego, były jakby dwie rzeczy. Pierwsze to wspomniany już druk, a drugi prace Erazma z Rotterdamu, pozwalające tłumaczyć Biblię z lepiej opracowanego Nowego Testamentu, który on wydał na bazie dostępnych wówczas materiałów, dostępnej wiedzy w tym zakresie. Następnie także pojawiła się oczywiście reformacja. Tutaj szczególnie znaną postacią jest Marcin Luter, który rozpoczął reformację od sprzeciwu swego, gdy przybił dziewięćdziesiąt pięć tez przeciwko odpustom. To tezy zostały wydrukowane, rozkolportowane po kraju, no i można powiedzieć się zaczęło. Na pewno też Marcin Luter przyczynił się do upowszechnienia Biblii w języku niemieckim, gdyż przetłumaczył Biblię na język niemiecki. Specjaliści uznają, że jest to rzeczywiście bardzo dobre tłumaczenie Nowego Testamentu, a później także przetłumaczył Stary Testament. Także w języku niemieckim wydrukowano i kolejne wydania na pewno przyczyniły się do znajomości Pisma Świętego w tym kraju. Genewa, czyli kalwiński ośrodek w Szwajcarii, stał się przytułkiem dla takich właśnie ludzi, którzy szukali gdzieś swobody działania i tam grupa uczonych angielskich Dokonała przekładu Biblii, którą nazywamy Biblią Genewską. Inna nazwa to Biblia Pielgrzyma, na pamiątkę tego, że z kolei inna grupa uciekinierów religijnych do Nowego Świata zabrała tego, to tłumaczenie Biblii do Nowego Świata właśnie do Ameryki. Dlatego Biblia Pielgrzyma na pamiątkę tego wydarzenia. Biblia Króla Jakuba jest szczególnie cenionym tłumaczeniem Biblii na język angielski, dokonana na początku siedemnastego wieku z inicjatywy króla Jakuba, który po okresach prześladowań zaprowadził pokój religijny w kraju, ale także zorganizował grupę tłumaczy z różnych wyznań, którzy nie mogli się oprzeć nakazowi królewskiemu i podjęli pracę nad tłumaczeniem, które na cześć króla nazwano Biblią Króla Jakuba. Jest to wyjątkowe tłumaczenie, do tej pory przez wielu czytane, piękno języka, także wierność z oryginałem sprawia, że ludzie bardzo chętnie do tego tekstu i do tej Biblii wracają. Pierwszym tłumaczeniem Biblii już konkretnie na język polski to było, to była Biblia, którą nazywamy Biblią Królowej Zofii, na cześć inicjatorki, tak, to była czwarta żona Władysława Jagiełły, Sonka Holszańska, Rusinka, co ciekawe, no i z jej inicjatywy jej kapelan, który nazywał się Andrzej z Jaszowic, podjął się tej pracy.
Przy której stoimy.
Praca nie została dokończona, no ale już coś było. Tłumaczono z języka czeskiego. Przypomnę, że w piętnastym wieku w Czechach działali husyci i te prądy, które prowadziły do zainteresowania Pismem Świętym, były żywe w Czechach, ale także to zainteresowanie promieniowało do Polski.
A teraz widzę, masz Biblię Królewiecką.
Tak, to jest Nowy Testament w tłumaczeniu Stanisława Murzynowskiego. W moich rękach jest fotokopia wydania właśnie tej, tego Nowego Testamentu. Stanisław Murzynowski przetłumaczył Nowy Testament, oczywiście z greckiego na polski, w czasach, gdy reformacja rozwijała się w Polsce, a więc to jest połowa szesnastego wieku, konkretnie tysiąc pięćset pięćdziesiąty pierwszy rok, to jest data u, wy, u, ukazania się tego Nowego Testamentu. On także zaproponował zasady pisowni polskiej, które niektóre z tych zasad gramatycznych do dzisiaj funkcjonują.
Umarł młodo, mając dwadzieścia pięć lat. No, widocznie bardzo dobrze wykorzystał czas dany mu przez opatrzność, jeśli chodzi o życie, i dokonał pięknego dzieła, stając się ważną postacią nie tylko w biblistyce, ale w ogóle w kulturze polskiej, w polskim piśmiennictwie. Kolejnym ważnym tłumaczeniem była Biblia Leopolity. Dziesięć lat później została wydana już w całości. Było to tłumaczenie katolickie. Autor nie podpisał się pod tym tłumaczeniem, natomiast uważa się, że tłumaczem był Jan Nitsch z Lwowa. Dlatego Biblia Leopolity, to znaczy Biblia Lwowiaka. Protestanci polscy nie próżnują. Stanisław Murzynowski jest luteraninem. Z kolei w kręgu Kalwinów polskich w Małopolsce, w Pińczowie, dokonano prac związanych z przetłumaczeniem Biblii właśnie przez teologów kalwińskich. Praca została wydana drugim drukiem w Brześciu nad Bugiem. Tam wydano właśnie przy pomocy sponsora, którym był Radziwiłł, Mikołaj Radziwiłł Czarny. On sponsorował, więc dlatego ta, ten, to tłumaczenie Biblii ma trzy nazwy zamiennie stosowane: Biblia Pińczowska, Biblia Radziwiłłowska czy Biblia Brzeska. Także ma bogate nazewnictwo to tłumaczenie Biblii. Była ważna. Oczywiście była tłumaczona z języków oryginalnych. Tego, tej zasady protestanci polscy trzymają się w szesnastym wieku dosyć zdecydowanie. Kolejnym tłumaczeniem Biblii na język polski jest Biblia księdza Jakuba Wujka, tłumaczona przez jezuitę, więc jezuici generalnie powstali w celu zwalczania ruchów reformacyjnych. Jednak ksiądz Wujek miał zdecydowane zainteresowanie Biblią, podjął się tłumaczenia Biblii. Wydana została ta Biblia po jego śmierci, po wcześniejszym sprawdzeniu. Wujek pracował przy tłumaczeniu z łacińską wersją, czyli z Wulgatą, ale także korzystał z opracowań protestanckich, a więc tutaj także sięgał po prostu do oryginału hebrajskiego czy greckiego. Natomiast kolejne tłumaczenie Biblii, tak zwana Biblia Gdańska, następczyni Biblii Brzeskiej, jest może już trudniejsza do czytania, dlatego Dzisiaj próbuje się tą wierną co do treści, to wierne tłumaczenie uwspółcześniać, prawda, czyli stosując słow, słownictwo bardziej odpowiednie w naszych czasach, ale te opracowania bazują na tym szesnastowiecznym tłumaczeniu nazywanym Biblią Gdańską. Biblia Ostrogska to jest tłumaczenie Biblii na język starocerkiewnosłowiański. Ja przypomnę, że Rzeczpos- Pierwsza Rzeczpospolita to był kraj wielo, wieloreligijny, także jeśli chodzi o chrześcijaństwo, funkcjonowało prawosławie i oczywiście katolicyzm, oczywiście także różnowierstwo związane z ruchem reformacyjnym było powszechne, a więc istniała też potrzeba, aby prawosławni mogli korzystać z Biblii w języku dla nich znanym, starocerkiewnosłowiańskim. No i takie tłumaczenie Biblii i, i wydanie zostało dokonane w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym. Także też prawosławni w szesnastym wieku otrzymali drukowaną Biblię.
A teraz stoimy przy stanowisku psalmy.
Tak. Trzeba powiedzieć, że Księga Psalmów jest taką szczególnie chętnie tłumaczoną księgą. Jest to poezja biblijna. Między innymi Księgę Psalmów przetłumaczył Jan Kochanowski. To mam takie nieduże wydanie Psałterza Dawidów, tak jak to się, się nieraz określa tłumaczenie Kochanowskiego. Jest to tłumaczenie, które jest tłumaczeniem do rymu, chociaż w języku hebrajskim poezja działa bardziej na zasadzie powtórzeń tej samej myśli, ale w inny sposób, co ubogaca jakby zrozumienie danej kwestii. Natomiast Kochanowski przetłumaczył do rymu. Możemy coś przeczytać?
Mój wiekuisty pasterz mię pasie, nie zejdzie mi nic na żadnym w czasie. Zawiódł mię w pasze niepospolite, nad zdroje żywej wody obfite. Wrócił mię z dziwnych obłędliwości na ścieżkę jawnej sprawiedliwości. Postanowił mię na drodze prawej, z chęci ku słudze swemu łaskawej. By dobrze stała śmierć tuż przede mną, bać się nie będę, bo Pan mój ze mną. Twój pręt, o Panie, i laska Twoja, w niebezpieczeństwie obrona moja.
Posadziłeś mię za stół kosztowny, stąd nieprzyjaciel boleje głowny. Włos mi mój wszytek balsamem płynie, czasza opływa w rozkosznym winie. Ufam Twej łasce, że mię na wieki nie spuścisz, Panie, swojej opieki. I będę mieszkał w Twym świętym domu, nie ustępując laty nikomu. Piękno.
To fragment kilku strof właśnie tego szczególnego psalmu. Myślę, że znawcom tej, tego akurat psalmu spodoba się to, co Kochanowski wyraził właśnie w rymie.
Inny, ale ciekawy.
Od czasów tłumaczeń Biblii księdza Wujka i Biblii Gdańskiej zapanowała posłucha, jeśli chodzi o nowe tłumaczenia. Dopiero w dwudziestym wieku z okazji tysiąclecia istnienia państwa polskiego ukazało się nowe tłumaczenie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym ukazało się pierwsze wydanie tak zwanej Biblii Tysiąclecia, albo inaczej dzisiaj nazywamy ją Biblią Tynieckie, Tyniecką, w związku z tym, że właśnie benedyktyni w Tyńcu podjęli się tej pracy. Dzisiaj jest to najpowszechniej używany przekład Biblii w języku polskim. Protestanci chętnie używają tak zwanej Biblii Warszawskiej. Ukazało się to tłumaczenie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Nasze czasy, czyli już dwudziesty pierwszy wiek, jest takim czasem, kiedy sporo różnych tłumaczeń się ukazuje. Ja szczególnie może zwrócę uwagę na tłumaczenie, które związane jest z pracą zbiorową. To jest tak zwana Biblia Ekumeniczna, gdzie zespół teologów, tłumaczy, biblistów z różnych kościołów chrześcijańskich mm, tworzyli komisję przekładu. No i owocem tej pracy jest właśnie tak zwana Biblia Ekumeniczna.
A to jest z Biblii Gdańskiej tłumaczone.
Myślę, no nie, to oni używają oczywiście języków oryginalnych, także <clears throat> Biblia Gdańska być może też mogła mieć wpływ, ale to jako jedna z wielu, prawda? Także nie jest to oparte na jakimś jednym konkretnym tłumaczeniu. Także wyznawcy Kościoła katolickiego czy Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego brali udział w tych pracach tłumaczenia tej Biblii. Są, <clears throat> są też wydawane Biblie, które są przeznaczone tylko wyłącznie do rozdawania, co jest zaznaczone na wstępnych kartach do tej Biblii. Także dzisiaj dostęp do Pisma Świętego jest wyjątkowy, można powiedzieć. Nieraz koszt Biblii dla osoby, która jest zainteresowana, aby ją nabyć, to jest kilka czy kilkanaście złotych. Nieraz oczywiście można ją dostać wręcz za darmo. Można za darmo ściągnąć aplikację do telefonu i to wtedy można korzystać z różnych tłumaczeń. Także naprawdę dostęp do Biblii jest w naszych czasach wyjątkowy. Współczesnemu czytelnikowi może nie odpowiadać od razu styl, w jakim należałoby tą Biblię czytać, gdyż Biblii nie czyta się szybko. Nie potrzeba czytać, nie jest wskazane, aby czytać jakieś całkiem obszerne partie, gdyż lepiej skoncentrować się na mniejszej ilości tekstu, ale dobrze go rozważyć, pomyśleć, w jaki sposób mogę go wykorzystać dla siebie, skoro jest to Słowo Boże, Słowo natchnione, więc na pewno taka refleksja jest ważna. No i warto też koncentrować się na głównym temacie Biblii, jakim jest powrót do łączności z Bogiem. Szczególną tutaj rolę należy wskazać dla naszego Pana, Zbawiciela Jezusa Chrystusa. To dzieło jest kontynuowane przez Ducha Świętego. No i wierzymy, że przyjdzie czas, gdy rodzina ziemska i niebiańska wreszcie na nowo się połączą, a te okropne warunki, w którym nieraz przychodzi nam żyć, przeminą i nastanie lepszy, nowy świat. Czas na nowy, nową ziemię i nowe niebo.